Jestem dzisiaj w Sieniawie. Wiatr pieroński wieje. Jaki stan wody. Coś niesamowitego. Od prawie deszcz nie pada. W tym roku straszna susza. Nie pamiętam, żeby tu stan wody był. Tu jest osiem metrów. Może więcej. Drzewa widać tam wystają. Coś niesamowitego. Co się dzieje, ale wiatr dzisiaj dmucha. Strasznie niski stan. W środę trzeba będzie pojechać na Polańczyk, zobaczyć, co tu się dzieje. Coś niesamowitego. Słońce troszkę się przebija przez chmury. Około pięciu stopni jest dzisiaj. Ale wiatr zimny. Co tam na liczniku? czterdziesty pierwszy kilometr. trzysta metrów przewyższenia. trzysta osiemnaście poziom. Ile tu jest? siedem stopni wyskoczył, ale nie odczuwa się tego.